Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Tutaj na brudno książka, wersja my, pobożna ludzkość, skazywanie za grzesznego, wynalezienie gospodarki na podstawie badań, biegun północny, południowy, strefy czasowe, strefy klimatyczne, my ludzie, rok tysiąc dziewięćset, tysiąc, tysiąc pięćset, tysiąc, zero, prehistoria, od kiedy ludzkość trwa, tego nie wiadomo, proszę Państwa. Tutaj da, teraz jest inna wersja mojego konta, Paweł, Paweł Kargol, Paweł Grzegorz Kargol na tym koncie, problemy z YouTube, a tak to małpa Paweł Kargol przystawia kropka p l, inne internety, media społecznościowe i to wszystko nie jako Bóg na ziemi, tylko jako taki pomysłodawca naszego pobożnego życia, mądrego, intelektualnego, bez wojsk, bez niczego, bez odbić programistycznych, bo nie o tym tutaj teraz, muszę kamerkę poprawić. No to taki inny sposób intonacji wymowy, żeby po prostu nie gmachło się w pamięci od nowa. To jest taka moja domowa kartoteka dla mnie, dla dzieci, dla każdego, kto chciałby to wykorzystać. No tutaj, no wiadomo, żeby to poznać, to już mówiłem, prawda? Polska tak ma lub północ na południe z osiemset kilometrów i od Brześcia, powiedzmy tej linii, tak Brześć, przejście Brześć to jest za Tiraspolem, na no Berlin to nie, ale tak, no tak, no Poznań to tak trochę mija, sześćset jest szesnaście województw, to i powiaty, to i miasta, miasteczka, nasza liczebność, to zależy od jakim, w jakim wieku ja miałem pierwsze dzieci Igora i Nikolę i tak, czy właśnie czworo, sześcioro, w jakim oni są wieku, w jakim zawarł obowiązek i właśnie, czy dziecko jest zdrowe, chore i tak dalej, i tak dalej. No dobrze, czytam. Na brudno, książka wersja. Tu chodzi o ten komentarz taki, bo Alesso in the world. My ludzkość. Liczba, wiek, region państwa, świata, kula ziemska, na przykład Polska, liczba ludzi na danym regionie i tu przerwę. Ile by nas nie było, ile by nas nie przybywało, oprócz wyjść, wyjść, wyjść takich bardziej krytycznych jak pogodowe, pogodowe zakłócenia, no słońce jak słońce, ale no właśnie jeszcze wiatry, deszcze, mrozy, śniegi i nasza roślinność, naturalna natura, dzika natura i taka cała reszta, prawda? No właśnie, w danym regionie Polski, tak samo na świecie, tyle co nas jest i wszystkiego trzeba badać, analizować, a program rozwoju naszego życia, rodzin określi ile czego nam potrzeba, tyle trzeba naprodukować. Do rozwinięcia tytułu książki My ludzkość Ziemi, nasza pobożność, a budowanie gospodarki. Co można wypunktować z każdego tekstu? Można się go prawie uczyć na pamięć, prawda? Jak te właśnie szesnaście województw, północ, południe, wschód, zachód, to nasza anatomia ciała, nasze treningi, ten mój niby taki niespotykany wygląd twarzy dzisiaj i tego wszystkiego, ale to też nie, w tym, tym nagraniu ono nie jest przekazowe. They seek us in the warness in the night, night. No chciałem, żeby ktoś to wykorzystał, no tak sfera prezydentów państw. No dzień dobry, witam serdecznie, proszę usiąść.
Z przejścia z bliźnim bliźniemu, obcokrajowiec obcokrajowcowi, strefa eleganckich słów, jak półczesa, padam dim, tu du du, singa ding, dara dum, du du du. Ale już muszę kończyć, o to chodzi. Komentarze do publikacji, media społecznościowe, strony, pisma, książki, gazety, przekaz, zrozumienie, wdrożenie w życie, sposób przekazu. Oto i on, pismo niestaranne. Buźka, odlot, ostro, grubo i bez trzymanki. Jadą, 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 cztery wykrzykniki. Minuta zero siedem, trzy lodziki, cztery serduszka, buźka, trzy buźki, cztery wykrzykniki. Polecam, posłuchaj. Czy przyznajesz mi rację, że ten kawałek jest naprawdę dobry? Cztery wykrzykniki. Czekam na odypy, trzy kropki. Odypy to odpowiedź. I ogólnie co sądzisz o nowym poglądzie do życia ludzi bezzogrzesznego, z pełną wiarą w Boga i czynieniem tylko dobra i badań i budowy trzy czterdzieści dwa, to jest taki czas YouTube'a. Gospodarki świata tak, aby wystarczało nam zawsze. Wszystkiego zapraszam do odpowiedzi. Trzy wykrzykniki. Serdecznie pozdrawiam wszystkich, czyli całą ludzkość. Cztery wykrzykniki, buźka, cztery kropki, zero, dwukropek szesnaście. To wszystko. Bóg, wiara i wielkość modlitwa, czynienie tylko dobra i oby tak nikt nie próbował sobie robić, bo to, to jest no, moja technika od maleńkiego zalążka, proszę. To wszystko. No tak, wiele by tu jeszcze mówić, wiele by tu opowiadać, ale to wszystko. Codzienna dieta, codzienne treningi, codzienne przytulanie swojej kobiety w każdym wieku, dbanie o dzieci, wnuki i prawnuki. Wszędzie powtarza się prawo, obowiązki, matematyka, fizyka, chemia. No dzisiaj miałem tutaj taki przypadek, nie upadłem na ziemię, tylko się położyłem tak delikatnie. No i zrobiłem sobie tam dwadzieścia pięć pompek, bo tyle zamierzam. Dzisiaj nie będę robił czterech serii po dwadzieścia pięć, bo czułem w ciele przejścia ciała w ciało, takie no z tego, no bo to ten nerw taki do żadnego zmysłu, tylko taki po prostu mój silny, stalowy, bardzo mocny charakter. To wszystko. Muszę kończyć, bo mi się miejsce kończy na telefonie. To koniec. Pozdrawiam Was serdecznie. Ty umiesz, ja potrafię, naucz mnie, a razem zbudujemy tą gospodarkę świata. Polecam, pozdrawiam, koniec. Proszę. Pół czasa.